Z tej strony Sebastianix. Witam was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na czwartą kolejkę spotkania do Ligi Mistrzów UEFA, UEFA Champions League. Szachtar Donieck zmierzy się z F C Barceloną. Jak się Wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz odbędzie się siódmego listopada o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć na stadionie Volkspark Stadion w Hamburgu. No bo proszę Państwa, wiadomo, wiadomo, grałem na innym stadionie, nie w Donbasie, bo jak wiecie, na Ukrainie nie, oczywiście trwa wojna, e, więc, e, inwazja z, z, z Rosją, więc no na tym stadionie nie będą grali, tylko będą grali w Hamburgu, w Niemczech. A ze mną gościem specjalnym będzie Jakubik.
Cześć i zapraszam Was dzisiaj na mecz bardzo arcyciekawy. Kto wie, kto tutaj wygra? Kto tam gra w tym meczu?
Szachtar Donieck, F C Barcelona.
No to myślę, że tutaj będzie zacięty pojedynek. Mimo wszystko, bo Lewandowski jest kontuzjowany, więc Lewandowskiego w tym meczu nie wiem, czy będzie w ogóle. Bo na razie z tego, co słyszałem, to pogłębia się jego kontuzja, ale może się uda, że w sobotę będzie El Clasico i prawdopodobnie może wyjdzie na murawę, ale może nie. Jeszcze nie, nie wszystko jest przesądzone. No ale to są też dobre wieści, tak? Że Lewandowski jakby powróci, to później może zagra w meczu Polska-Czechy, który jest dla nas najbardziej ważny, bo jeśli pokonamy Czechów, to możemy mieć jakieś szanse na awans albo baraże, więc yy, jest szansa, tylko po prostu trzeba wygrać z Czechami. Remis nam nic nie daje, więc musimy wygrać z Czechami, to jest konieczne. No i bo jeśli nie, to będziemy oglądać Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, które odbędą się w Niemczech przed telewizorami, więc oby tak się nie stało. Trzymamy kciuki za reprezentację Polski, pomijając to, że grają w tym roku bardzo fatalnie. To przejdźmy do meczu Szachtar Donieck versus Barcelona. Ten mecz, powiem szczerze, będzie ciekawy, bo bez Lewandowskiego będzie też pewnie Fati i inni tam zawodnicy, więc jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać, jeśli chodzi o Barcelonę bez ich, jego najlepsze, bez ich najlepszego snajpera, którym jest Robert Lewandowski, więc myślę, że to będzie ciężki mecz dla Barcelony, ale Myślę, że wygrają mimo wszystko. Szachtar Donieck nie jest aż tak dobry jak F C Barcelona. Nie, nie łudźmy się. Ale no, kto wie, może Szachtar Donieck wygra z Barceloną. Ale ja liczę, że myślę, że wygra tutaj F C Barcelona w tym spotkaniu, mimo wszystko, że gra na wyjeździe z Szachtarem Donieck. Więc zapraszam Was serdecznie na to spotkanie. A ten mecz będzie komentował Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. No i co? Przechodzimy do pierwszej połowy meczu, Sebastianix.
Oczywiście, że tak, więc widzimy się po pierwszej połowie spotkania. Miłego oglądania.
Choć komentuję mecze nie od wczoraj, chyba nigdy nie znudzi mi się ten moment, kiedy wiem, że już za chwilę rozpocznie się wielki piłkarski spektakl. Widowisko, na które tyle czekałem. Proszę Państwa, bądźcie z nami. Która z tych drużyn dziś będzie mogła świętować? Szanowni Państwo, pozdrawiamy i witamy serdecznie z Volksparkstadion w Hamburgu. Ponad pięćdziesiąt tysięcy kibiców zgromadzonych na trybunach tworzy wspaniałą atmosferę. Już niebawem pierwszy gwizdek. A gotowi do skomentowania tego spotkania dla Państwa są Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Startuje najlepsza liga świata. Nareszcie możemy odtrąbić koniec sezonu ogórkowego, bo oto rusza faza grupowa UEFA Champions League. Zaczynają się prawdziwe emocje, a środek tygodnia znów ma sens. Szachtar Donieck zmierzy się z Barceloną.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Taras Stepanienko. Dobrze teraz pracują w konstruowaniu akcji. A i piękna to była parada! Wszyscy chyba zastanawiają się, z jakiej strony pokaże się dziś Lewandowski. Czy swoją grą? Po...
Popatrzmy, muszą to strzelić.
Nie ma! Obronił ten strzał.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Dośrodkowanie z rzutu rożnego pod presją, ale wyłapana piłka. Faul, ale sędzia stosuje tu przywilej korzyści. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. A i piłka leci daleko od bramki. Nie przyłożył się do tego strzału.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś korzyść.
Źle Barcelona, tracą piłkę. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Uwaga! Może strzelać! Dobrze teraz broni, brawo! Mało brakowało, a piłka wyszłaby poza boisko. João Felix. Lewandowski ma teraz piłkę. Popatrzmy! Lewandowski, tak! Kto jak nie on? Robert Lewandowski strzela pierwszą bramkę w tym spotkaniu.
Oglądamy teraz tę kapitalną, samotną akcję raz jeszcze, nieco bardziej na spokojnie, świadomi tego, jak ona się skończy. Ale na rzeczy piękne zawsze warto patrzeć, a ten popis indywidualny niewątpliwie jest pięknem samym w sobie. Brawo!
I mamy stratę Barcelony. Szansa na remis! Wspaniale spisał się teraz Ter Stegen. Z rożnego w okolice jedenastki. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie Barcelona prowadzi z Szachtarem Donieck jeden do zera po bramce Roberta Lewandowskiego. Co możesz, Jakubik, o tym meczu powiedzieć? Naprawdę zaskoczenie po kontuzji Roberta Lewandowskiego, jakby to wyglądało.
No, powiem tak szczerze, no Lewandowski jak tak by zagrał w tym meczu, mam nadzieję, że wyjdzie z tej całej kontuzji i zagra w tym spotkaniu. Tak w to wierzę, ale czy, czy tak będzie, no to sami się zresztą przekonamy. No i co, no cieszę się, że Lewandowski strzelił, bo to jest mój idol, jeśli chodzi o piłkę nożną. Dużo też jakby z jego rzeczy jakby próbuję czerpać, czy strzelać karne, czy jak się ustawić, jak on, więc też próbuję go jakoś tam naśladować, jak tylko potrafię. No i karne mi wychodzą, mimo wszystko. Strzelam stylem Lewandowskiego i zawsze się bramkarze gubią. No i w ten sposób strzelam bramki, więc takim sposobem zdobywam bramki. Sposobem Roberta Lewandowskiego. Więc temu, dlatego mu zawdzięczam to, że pokazał mi, patrzyłem, jak on wykonuje też dynastki, zacząłem sobie to próbować, no i zaczęło mi wychodzić, no i później tak w meczach, jeśli chodzi o karne, strzałem. Zazwyczaj wpadały bramki, więc może każdy bramkarz miał problem z tym obronieniem. Ale e, przechodzimy do tego spotkania. Przede wszystkim no, Barcelona e, mimo walki e, prowadzi jeden do zera, więc no, to najważniejsze, ale widać, że ten mecz nie jest taki łatwy dla F C Barcelony, bo tutaj tylko jeden zero, więc na pewno się męczą z Szachtarem. Ale myślę, że druga połowa będzie w wykonaniu Barcelony jeszcze lepsza. Jeszcze dopiszą kolejne bramki w tym spotkaniu. No i to wie, no może, może skończą z czystym kontem, a może przeciwnicy strzelą bramkę, więc zobaczymy, jak będzie wyglądać druga połowa. Na razie jest jeden zero, a to jeszcze to nie wszystko. jeden zero to jest... można odrobić, więc jak strzelą więcej, no to może dobiją rywala i wtedy się nie podniesie, ale zobaczymy, jaka będzie druga połowa. Jestem bardzo ciekawy. Na razie jest zero, strzelił mój idol, więc oby strzelił kolejną bramkę, tego mu życzę. Oddaję głos Sebastianiksowi.
No dobrze, no miejmy nadzieję, proszę Państwa, że tak się, taki wynik się stanie. No może jeszcze w drugiej połowie będą jeszcze te więcej bramek strzelonych. No i miejmy nadzieję, że no Polska z Czechami, no żeby tutaj wiadomo, Lewandowski no, grał i strzelał nam bramki, a najlepiej, żeby cała drużyna reprezentacji Polski, no oczywiście nie grała do tyłu e, i w ogóle grać do przodu. Że jak chcemy no, oczywiście coś zdobyć, jakieś sukcesy, no to musimy no się bardziej postarać. Dobrze, bez przedłużania jedziemy z drugą połową, widzimy się po meczu tego spotkania.
Ciekawe, co usłyszeli piłkarze Barcelony w przerwie. W każdym razie przystępują do obrony jednobramkowego prowadzenia z pierwszej połowy. Faul, ale sędzia puszcza grę. Barcelona może kontynuować akcję. Jest presja, ale dobrze się zastawia. Piłka poza boiskiem, out. Tak jest, a więc sędzia pokazuje żółtą kartkę za wcześniejszą interwencję. Przewinienie jednak nie uszło mu na sucho.
Tak robią najlepsi sędziowie. Widzą wszystko i po zastosowaniu korzyści wracają do popełnionego faulu. Co się odwlecze, to nie uciecze.
I próba strzału. Ależ tutaj kapitalny blok. I rywal zostaje w tyle. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Mają teraz out.
Aż trudno uwierzyć, jak rzadko jest dziś Barcelona przy piłce. Tyle, że w tej grze nie chodzi o posiadanie piłki, a o kierowanie jej do bramki rywala. A pod tym akurat względem są lepsi w tym meczu. Prowadzą i nie muszą się przejmować drugorzędnymi statystykami.
Tymczasem muszą znowu się bronić. Tak się powinno stopować ataki rywala. Podanie do Rafinhi. Lewandowski, będzie groźnie. Zablokował strzał, ale wciąż jest groźnie. Pedri ma piłkę. No, nie podejmując inicjatywy, oni sami ryzykują, że rywal ich przytłoczy. I João Cancelo przy piłce. Robert Lewandowski. A zatem rzut rożny dla ekipy Dumy Katalonii i okazja, by odjechać przeciwnikowi na dwa gole. Tymczasem dojdzie do zmiany. Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry. Bramka! Dwubramkowa przewaga to coś, czego łatwo dziś nie stracą.
Raz jeszcze okazja, by przyjrzeć się tej bramce, a wszystko zaczęło się od świetnego dośrodkowania z rzutu rożnego, a Lewy wykorzystał swoje warunki fizyczne i głową pokonał bramkarza.
dwa do zera. Gramy dalej. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Bez wątpienia było przewinienie. Będzie rzut wolny. Robi się coraz groźniej. Czyli to będzie rzut rożny. Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. Mamy strzał i proszę, bramkarz był na miejscu. Na jedenasty metr z rogu. Rywale zostawili Barcelonie dużo wolnego miejsca na skrzydle. João Felix, jak to rozwiąże? Pięknie ratuje teraz zespół z opałów. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Wrzutka z rogu nieudana, wprost do bramkarza. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Sędzia chce utemperować grę, więc sięga po żółtą kartkę.
Bezdyskusyjnie ma rację.
Sędzia obwieszcza koniec meczu. Barcelona wygrywa i doskonale rozpoczyna tę edycję UEFA Champions League.
Najlepszy możliwy początek rozgrywek, zasłużone trzy punkty. Wszyscy w zespole będą teraz mogli spać spokojnie przed następną kolejką. Dobra robota i oby tak dalej.
Cóż za spektakularna forma. Miejmy nadzieję, że utrzyma ją jak najdłużej.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali go.
Proszę Państwa, no koniec meczu tego spotkania. Jednak tutaj Barcelona pokonuje Szachtar Donieck dwa do zera po dwóch bramkach Roberta Lewandowskiego. Powiem Wam, proszę Państwa, że oczywiście ten mecz e, graliśmy w Hamburgu i ten mecz będzie grany. No i widać, proszę Państwa, że Robert Lewandowski wspomniał, no i oczywiście jak grał w Bayernie, Borussii Dortmund, no niemieckie klimaty mu się tutaj wspomniały i chciał wykorzystać na boiskach niemieckich klimatach, no i to wykorzystał u mnie w E A Sports F C dwadzieścia cztery, dwie bramki, no pięknie to wygląda, piękna bramka z główki oczywiście na dwa zero. No miód malina, no zobaczymy jak będzie na żywo i miejmy nadzieję, że tak będzie, jak w E A Sports F C. Co możesz, Jakubik, o tym spotkaniu powiedzieć całym?
No, ja jestem e, przeszczęśliwy, że mój idol Robert Lewandowski strzelił dwie bramki w tym meczu. No, tego się nie spodziewałem. No, ale jestem zadowolony z jego gry i że jest w takiej formie. Mam nadzieję, że w takiej formie będzie po kontuzji, aczkolwiek to będzie trudne dla niego, bo już długo nie gra. E, Też kilka meczy reprezentacji Polski mu przypadło, więc e, mimo wszystko no, bym chciał, żeby on wrócił i chciałbym go ponownie zobaczyć na, w telewizji, na stadionie przy na międzynarodowej arenie. No bo tak bez lewego to tak średnio mi się ogląda. Wolałbym zobaczyć Roberta Lewandowskiego już w telewizji na żywo. A jeśli chodzi o spotkanie, no to Barcelona zakończyła to spotkanie z czystym kontem, więc nie straciła żadnej bramki. No i tak się stało, jak ja myślałem. Myślałem, że przeciwnicy tutaj docisną i strzelą tą bramkę. Taktową chociaż. No ale Barcelona mm, wygrała dwa zero i zasłużenie. Pokonali przeciwnika. No i dopisują sobie kolejne trzy punkty. Oddaję głos Sebastianiksowi.
Tak, proszę Państwa, z Jakubiksem się zgodzę, dopisują te trzy punkty, miejmy nadzieję, że tak się stanie na żywo. No dobrze, proszę Państwa, to ze mną był Jakubik,
Cześć i do zobaczenia na kolejnych materiałach u Sebastianixa. No i zapraszam też na mój kanał, żebyście sobie zobaczyli, jak tam nam idzie i Sebastianiksowi, i mi. Więc trzymajcie się i do usłyszenia.
więc trzymajcie się, no i cześć, moi mili Państwo, moi widzowie.